Ja kocham prezydenta Dudę, on jest tak płodny intelektualnie. Jak takiego prezydenta nie kochać? Ja uwielbiam słuchać jego wywiadów. Ja naprawdę słucham, rozdziawiam gębę, jak się mówi popularnie.
Patrząc też na politykę unijną, wstrzymanie procedury z artykułu siódmego, no i z jednej strony oczywiście to na pewno cieszy, ale z drugiej na przykład prezydent Duda stwierdził w jednym z wywiadów ostatnio z Robertem Arturukiem, że skoro komisja stwierdziła, że wstrzymuje procedurę, no to nie trzeba zmieniać ustawy o K R S-ie, no bo to znaczy, że komisja uznała, że ona jest praworządna i że ogólnie w Polsce jest już praworządnie. Jak interpretujesz te słowa, bo wokół też ym, tej ustawy o K R S-ie no jest ostatnio dużo kontrowersji, dużo prawników się wypowiada, były nawet mocniejsze słowa sędziego e, Tulei, także e, no to na pewno będzie gorący temat dla prawników.
Ja po pierwsze muszę powiedzieć, ja kocham prezydenta Dudę, on jest tak płodny intelektualnie. W tym wywiadzie, o którym mówisz w jednej ze stacji radiowych, powiedział tak: no ale po co zmieniać ustawę o Krajowej Radzie Sądownictwa? Przecież Komisja Europejska cof-, cofnęła już procedurę naruszenia zasad praworządności, a tak w ogóle to ja będę, mówi prezydent, bronił kadencji Krajowej Rady Sądownictwa, no bo nie można jej naruszyć. Wiesz, kto to mówi? Andrzej Duda, który podpisał zmianę ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, która złamała kadencję członków K R S u i wyrzuciła na zbity pysk członków K R S u przed upływem ich kadencji. No muszę powiedzieć, że prezydent jest błyskotliwy, jest naprawdę y, takim diamentem politycznym, bo zakłada, jestem ciekaw, czy ta teza obroni się w praktyce, że my nie jesteśmy w stanie sięgnąć pamięcią kilka lat do tyłu i przypomnieć sobie, że on łamał kadencję Krajowej Rady Sądownictwa, że on powoływał sędziów dublerów, czyli zaprzysięgał sędziów na miejsca, które były prawidłowo obsadzone i on dzisiaj mówi, że on będzie stał na straży praworządności i jak takiego prezydenta nie kochać. Ja uwielbiam słuchać jego wywiadów. Ja naprawdę słucham, rozdziawiam gębę, jak się mówi popularnie, oczy mi się robią jak złotówki i moja fascynacja nie może, nie, nie może mnie opuścić jeszcze wiele minut po zakończeniu wywiadu pana prezydenta Andrzeja Dudy.
Natomiast co do, co do tych propozycji e, zmiany tej ustawy, jak według ciebie to się zakończy? Bo e, no te słowa niektórych prawników, no, którzy też byli przeciw, tak, tym, tamtej nowelizacji.
Zakończy się tak, że za czternaście miesięcy, jak będzie nowy prezydent, będziemy wtedy uchwalać ustawy e, zgodne, bym powiedział, z tymi zasadami, o które walczyliśmy przez osiem lat. Jeżeli mówimy, że trzeba było rozdzielić funkcję ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, żeby nie było tak, jak teraz było, że nieprawidłowości w Funduszu Sprawiedliwości nadzorowanym przez ministra Zbigniewa Ziobro miał wyjaśniać prokurator generalny Zbigniew Ziobro. Coś wyjaśnił? Nie, nie wyjaśnił.
Mimo że trzy lata temu Najwyższa Izba Kontroli skierowała zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, a raport opisujący nieprawidłowe wydatkowanie środków, nieprzejrzyste, obarczone mechanizmami korupcjogennymi, chociaż trafił do premiera Morawieckiego, wicepremiera Kaczyńskiego, ówczesnego szefa C B A, to nikt z tym nic nie zrobił. Dlaczego nie zrobił? No bo wolne żarty kto miał zrobić? Zbigniew Ziobro jako prokurator generalny miał powiedzieć, że minister Zbigniew Ziobro jako nadzorujący fundusz nie nadzorował go wcale, albo jak twierdzą niektórzy, w tym tak zwany mały świadek koronny, bym powiedział, wręcz uczestniczył w podejmowaniu decyzji, że pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości miały iść na lewe fundacje, słupy stowarzyszenia, które nigdy nie prowadziły działalności, czy tak jak w przypadku jednej fundacji, Fundacji Profeto, na budowę ośrodka, który to ośrodek budował człowiek, który siedzi w areszcie za przestępstwa skarbo-, karno-skarbowe, a pieniądze, które dostał, częściowo wypłacał z powrotem na konto zakonu Saracenów, który przekazywał je do fundacji, a w ogóle jeszcze część wypłacał przez kartę bankomatową z konta swojego niepełnosprawnego dziecka, na które przelał ogromne pieniądze, a drugą część przelał na konto firmy Śpiocha, uśpionej firmy nieprowadzącej działalności w Wielkiej Brytanii. Przecież to, jak ja to czytam, to przypomina mi się moja ulubiona książka Mario Puzo, Ojciec Chrzestny. No to dokładnie się tak samo e, czyta.
Ale co do Funduszu Sprawiedliwości, mamy e, pana Mraza, mamy te nagrania, e, mamy artykuły prasowe, które wychodzą wokół tych nagrań. No i tam mamy takie, bym powiedział, bardzo ciekawe określenie ze strony byłego już wiceministra sprawiedliwości e, pana Romanowskiego w stronę ówczesnego premiera Morawieckiego, no gdzie jest stwierdzone, że no jego ojciec to był ruski agent, a ten to nie wiem w sumie czy jest, czy niemiecki, czy ruski, czy może jeden i drugi. No to nie jest chyba najlepsza recenzja szefa rządu, dla którego się jako też wiceminister poniekąd pracuje.
Znaczy, po pierwsze odkładam stronę merytoryczną, nie jestem w stanie ocenić, czy Morawiecki senior to był ruski agent, a Morawiecki junior, czyli do niedawna premier, to ruski, niemiecki czy jakikolwiek inny. Rozumiem, że wiceminister ówczesny sprawiedliwości, obecny poseł PiSu Marcin Romanowski ma w tym zakresie wiedzę. Panie Marcinie, trochę odwagi, karty na stół. Ma pan informację, że były polski premier był, mógł być agentem niemieckim czy rosyjskim. Dawaj pan śmiało, ujawniaj pan wszystkie okoliczności. Ale to, co jest w tej sprawie istotne, to pokazuje, jak w tak zwanej zjednoczonej prawicy, jakie są wewnętrzne relacje. To, że jeden z wiceministrów swojego premiera, rząd, premiera rządu, którego jest członkiem, określa jako potencjalnego agenta niemieckiego czy ruskiego, no powiedzieć, że łączy ich silna emocjonalna więź i to nie jest miłość, ani tym bardziej sympatia, to nic nie powiedzieć. No chłopaki w tym rządzie szczerze się nienawidzili i bym powiedział, określanie tego rządu rządem Zjednoczonej Prawicy, wolne żarty.
No ale właśnie ten obóz, można powiedzieć, ziobrystów, tak, a obóz premiera Morawieckiego, wiadomo było, że za bardzo się nie lubią i Liderzy tych obu obozów, a także jego członkowie. Natomiast no, problemem teraz jest to, że to rzeczywiście wypływa na e, światło dzienne. Mogą to przeczytać wszyscy.
Ja bym powiedział, że nie wypływa, tylko wybiło jak przepełnione szambo.
Tak, ale no mogą to przeczytać wszyscy. To jakby jest różnica między plotką e, polityczną, jakąś tam prasową, e, a e, rzeczami, które są rzeczywiście, ukazują się jako fakty. I to, i to, i czy to, i czy to nie będzie jakby też problemem dla środowiska długofalowo, tak?
Wiesz co, mi często... O,
No bo e, to też podburza zaufanie, tak? Takie opinie e, i e, przede wszystkim to, jak może to przeczytać każdy, tak? A nie tylko to jest jakaś tam właśnie plotka, w stylu ktoś coś tam powiedział, ale my w sumie nie mamy pewności.
Mikołaj, postawiłeś bardzo ważną diagnozę. Bo to, że z Funduszu Sprawiedliwości wyprowadzano kasę na cele polityczno-partyjne, a moim zdaniem część z tej kasy pewno trafiała do prywatnych kieszeni, prokuratura i N I K teraz wszczynają ponowne kontrole i mają iść tropem tych pieniędzy. W części, jak w przypadku Fundacji Profeto i firmy Tiso, jeżeli nie dobrze pamiętam nazwę, już to opisałem, to jest bardzo ważne, ale to ludzi w, w obozie Zjednoczonej Prawicy nie rusza. Solidarna Polska, teraz suwerenna, miała swój Fundusz Sprawiedliwości, stamtąd wyciekała publiczna kasa. Morawiecki miał swojego zaufanego szefa Agencji Rezerw Materiałowych, to ten, co kupował agregaty kilkakrotnie droższe niż cena rynkowa. No i wiele osób uważa, że wyprowadzano w ten sposób kasę. To jest informacja, którą teraz ujawniono. Słynna firma Retisbet, która zaczynała na podkoszulkach z kapitałem cztery tysiące złotych, a później na kontraktach zarabiała na przykład pół miliarda złotych z rządem. To są te kontrakty między innymi z agregatami prądotwórczymi, których duża część nie trafiła na Ukrainę, za to bardzo duża część trafiło do prywatnej kieszeni właściciela tej spółki, bo spółka na tym przerabia, zarabia z ogromnym przebiciem, ale kolejny podmiot Zjednoczonej Prawicy, tak zwana Partia Republikanie, dziś już wchłonięta, o której członek tej partii władz krajowych, ta partia nadzorowała Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, pamiętasz ten dwudziestoparoletni barman, który miał dostać pięćdziesiąt milionów złotych, no to bym powiedział kolejne wyprowadzanie publicznych pieniędzy, więc to ich nie wzrusza, bo każda z partii w ramach Zjednoczonej Prawicy miała swoje źródełka, w zasadzie wodospad Niagara z publicznymi pieniędzmi, z którego czerpali obficie.
Tak, no to, to akurat była też głośna sprawa.
Ale to, co może ruszać, i tu się z twoją diagnozą zgadzam, bo nawet w ostatnim czasie słyszałem wywiad premiera Morawieckiego, który powiedział, no oczekuję przeprosin ze strony pana Rymanowskiego, no takie słowa, że ty agencie, to jednak w relacjach międzyludzkich zostaje i wydaje mi się, że to słowo wylatuje, ale wraca kamieniem i myślę, że te polityczne kamienie jeszcze w obozie Zjednoczonej Prawicy, w obozie Prawa i Sprawiedliwości będą do tych, którzy je wypowiadali, wracały z całą siłą.